Dobra, zostawmy na bok Genshin Impact, czy chociażby nadchodzącego konkurenta Wuthering Waves lub inne gry anime RPG, o których ostatnio w sumie jest głośno. A wiecie, że i twórcy Arknights tworzą swoją gierkę w Open Worldzie? Czy ktoś słyszał już o Arknights Endfield? Nie? To wbijaj śmiało, opowiem kilka słów o tej produkcji. Pomimo tego, że nosi nazwę Arknights, nie jest to kontynuacja oryginalnej gry, ale też nie określa bezpośrednio, czy oś czasu przebiega w jakiś sposób równolegle z tytułem Tower Defense, czy też może być to jednak prequel. Wszystko, co naprawdę możemy powiedzieć, to na pewno to, że ma miejsce w tym samym wszechświecie. Poza tym jest to też 3D RPG z elementami strategicznymi, które ma zostać wydane na urządzenia mobilne i PC. Gra podobno ma być w systemie free-to-play z mikropłatnościami, zapewne systemem gacha, tak podejrzewam generalnie. Gra zabiera nas w podróż na planetę Talos 2. Generalnie wstępnym celem prawdopodobnie będzie kolonizacja tej planety i odkrycie tajemnic ukrytych w dzikich odstępach. Perspektywa gry odbywa się z trzeciej osoby, a przemierzamy pustkowia, spotykamy na swojej drodze potencjalnych przyjaciół, czy też członków innych frakcji i oczywiście wszystko w otoczce eksploracji, poznawania świata. Jak przy zwiedzaniu bywa, będziemy również stawać do walki z różnymi przeciwnikami. Pomimo tego, że walki są dynamiczne, to oprócz zręczności refleksu przyda nam się też i zmysł taktyczny. Potwory nie są jedynym zagrożeniem, które na nas będzie czekać. Na planecie pojawia się tak zwane zepsucie, z angielskiego corruption, czyli tajemnicza siła będąca źródłem rozmaitych anomalii, jak można się potem przyjrzeć w katastrofalnych skutkach. Póki co brak informacji o jakiejkolwiek dacie premiery czy szerszych informacjach, ale myślę, że warto mieć ten tytuł gdzieś zapisany w notatniczku. Dzięki za obejrzenie tego materiału, trzymajcie się i cześć!